Czwarty tom, 9 lutego 1903 roku. Protestantom brakuje wszystkiego, co Kościół katolicki posiada, aby móc zbawić ludzi. Różnica pomiędzy tym, kto kocha Jezusa, a tym, kto we wszystkim czyni Jego wolę. Różnica między dziełem stworzenia a dziełem odkupienia. Dziś rano, kiedy znajdowałam się poza moim ciałem, ujrzałam spowiednika z innym świętym kapłanem, który powiedział: Pozbądź się jakiejkolwiek myśli, że twoje położenie nie jest wolą Boga. Następnie podjął rozmowę o protestantach z Corato, o których jest głośno, i powiedział: zrobią niewiele lub nic nie zrobią, ponieważ protestanci nie mają haczyka prawdy, aby łowić serca, w przeciwieństwie do Kościoła katolickiego, który go posiada. Brakuje im łodzi prawdziwej cnoty, aby móc je zbawić. Są pozbawieni żagli, wioseł i kotwicy, którymi są przykłady i nauki Jezusa Chrystusa. Nie mają nawet chleba, żeby się pożywić, ani wody, aby ugasić pragnienie i się obmyć, którymi są sakramenty. A co więcej, brakuje im nawet morza łaski, aby móc łowić ryby i poszukiwać dusz. Jakie więc postępy mogą czynić, skoro nie mają tego wszystkiego? Mój ukochany Jezus powiedział jeszcze wiele innych rzeczy, których nie potrafię dobrze powtórzyć. Potem przyszedł i powiedział do mnie: córko moja, ten, kto mnie kocha, staje przed boskim centrum. Ten zaś, kto się poddaje woli Bożej i we wszystkim ją czyni, posiada w sobie centrum boskości. I zniknął jak błyskawica. Niedługo potem powrócił, a ja podziękowałam mu za dzieło stworzenia, odkupienia i wiele innych dobrodziejstw. On zaś dodał: w dziele stworzenia stworzyłem świat materialny, a w dziele odkupienia stworzyłem świat duchowy.